Siemaneczko, witam Was kochani serdecznie, Irokez z tej strony. Dzisiaj krótkie nagranie, pewnie wielu z Was się zastanawia, dlaczego teraz tak ludzie chorują, jakie są tego przyczyny i czy każda jednostka chorobowa tak na serio pochodzi z jednej przyczyny, a może jest ich tylko kilka, które wywołują właśnie całą falę, czy to nowotworów, zakrzepic i nie wiadomo czego po prostu jeszcze dalej. Cukrzyc, jeśli chodzi o wygląd skóry i sutututu. Wszyscy, ale to wszyscy podkreślają, że ważne są kuracje na odrobaczenie, kuracje na odtoksycznienie, a mało kto mówi, że tak naprawdę za tym wszystkim stoi zakwaszenie naszego organizmu. Jeśli przeprowadzimy te trzy procesy jednocześnie, to efekt jest no niesamowicie po prostu szybki. Suplementacją zawodowo zajmowałem się 7 lat. Na dzień dzisiejszy przerzuciłem się na technologię, która daje no niesamowite możliwości. I dla tych, którzy tutaj teraz wspomną w komentarzu, że technologia to jest samo zło, no stary, no właśnie używasz tego urządzenia, właśnie piszesz ten komentarz, tylko korzystasz z technologii. Wszystko zależy, w jaką stronę ją po prostu obrócimy. Teraz do tego warto dodać, i to coraz częściej się zaczyna głośno mówić, że warto skupić się również nad naszymi emocjami. Może nawet numerologia w tym pomoże. I teraz ja cię kręcę, ile to jest wiedzy, jak długo trzeba kombinować, aby właśnie taką kurację skonstruować albo takich ludzi znaleźć. Właśnie potrwało mi parę lat, aby skompletować no, niesamowity team, który ma właśnie w tej każdej kategorii olbrzymią po prostu wiedzę. Czyli tak, odkwaszamy organizm, kwasica metaboliczna niskiego stopnia, do tego wywalamy toksyny. I co się dzieje wtedy w naszym organizmie? W naszym organizmie wtedy znika środowisko, w którym mogą rozwijać się grzyby, pasożyty i cała reszta ustrojstwa, którą po prostu posiadamy. I teraz ktoś powie, a bo zakwaszenie nie istnieje. No tak, ja myślę, że istnieje i właśnie odpowiada za wszystkie te jednostki. I teraz jeśli przeprowadzimy taki program, obojętnie czy masz nadwagę, obojętnie czy masz, nie wiem, bóle stawów, łuszczycę, dodasz do tego właśnie pracę z emocjami, bo łuszczyca często gęsto z łupieżem symbolizują utratę na przykład. Nie chcę tutaj wchodzić w tereny ludzi, którzy mają zdecydowanie większą wiedzę, więc tak jak mówię, w składzie taka ekipa jest. Jeśli chcesz być zdrowy, no to mamy do Ciebie przygotowany bardzo fajny program, który załatwia właśnie te trzy elementy, o których mówiłem, plus do tego ludzie, którzy pomogą Ci zrozumieć, dlaczego wydarzyło się tak, a nie inaczej. I teraz te kompendium wiedzy jest po prostu do Twojej dyspozycji, więc jeśli jesteś zainteresowany, jeśli temat Cię zainteresował, technologii, która jest połączeniem z naturą, czyli poprzez kryształy, poprzez wibracje dawany jest sygnał do naszego organizmu i nie jest to komora normobaryczna, natomiast coś, co sobie możesz przykleić na ciuch i wtedy automatycznie organizm dostaje sygnał, ty stary, zacznij produkować glutation albo aeon, czy karnozynę, są to bardzo mocne antyoksydanty.
Które mają za zadanie, po pierwsze, wywalenie metali ciężkich z naszego organizmu, po drugie, usunięcie wszystkich toksyn, po trzecie, mają zrobić przestrzeń dla komórek macierzystych, aby one miały cudowne miejsce do właśnie naprawy, regeneracji naszego organizmu. Ale jeśli my ten organizm mamy zatruty, zakwarzony, automatycznie wszystkie procesy regeneracyjne są zablokowane. I to jest cała filozofia. Słuchajcie, zajęło mi to nagranie 3 minutki. Myślę, że te 3 minuty dały Wam dużo. Jeszcze o Aeonie powiem taką bardzo ciekawą rzecz. On rozluźnia nasz organizm na poziomie komórkowym. Jesteśmy poprzez sytuację, poprzez stres, jesteśmy no niesamowicie spięci. To wszystko się zbiera w naszych ciałach. No i wtedy dochodzi do właśnie tych bólów kręgosłupa, dochodzi do kontuzji, dochodzi do chorób, dochodzi do nowotworów, ponieważ nowy twór, czyli tworzy się coś nowego, dobrego. Wszystko jest po prostu na odwrót, a to, o czym ja teraz mówię, to nie jest, że ja taki kurwa mądry jestem i sam badania zrobiłem. Natomiast w 1931 roku noblista Otto Warburg, jak dobrze pamiętam, odkrył, że komórka nowotworowa rozwija się w środowisku kwaśnym, beztlenowym. Więc aby pozbyć się tego, wystarczy co zrobić? Odkwasić i dotlenić organizm. I wtedy zrobimy takie środowisko, w którym te ustrojstwo nie ma prawa żyć, a w połączeniu z uwolnieniem emocji robi to naprawdę petarda efekty. Słuchajcie, tu macie podany adres e-mail do kontaktu. Walcie śmiało, bo akurat na tym program jest promocja, o którym powiedziałem. Piszcie maila bądź piszcie do mnie na priv. No i co? Trzymajcie się. Moc jest z nami, zdrowiejemy i wyskakujemy z gara. Hej!